Dzień dobry. Witam się z Wami w kolejnym vlogmasie. Tak jak wspominałam wczoraj wieczorem, coś mnie rozkłada. Znalazłam leki Gripex, więc ratuję się nim. Musiałam wziąć coś na ból głowy, bo tak piekielnie mnie głowa zaczęła boleć, że myślę sobie, o matko, jeszcze godzinę czasu leżałam w łóżku, nie udało mi się zasnąć. Słuchajcie, wstałam rano i głowa mi normalnie pęka, więc znowu musiałam sobie wziąć proszki na ból głowy. No i co? I odprowadziłam Arifę. Idę do domu, zrobię sobie herbatkę. Herbatkę zimową sobie zaparzę. Taką mam ochotę na taką bombę, wiecie, miód, goździki, cytryna i tak dalej, żeby mnie rozgrzało konkretnie. Zrobię sobie jakieś pożywne śniadanko, bo tak sobie pomyślałam, kurde, ja wczoraj śniadania konkretnego nie zjadłam. Wiecie, co ja zjadłam na śniadanie? Kisiel. Słodki kubek, <laughs> dokładnie, z Polski przywieziony. To było moje śniadanie. No, więc tak, więc myślę sobie, no Gabi, jak tak będziesz o siebie dbała, no to będziesz wirusy łapała. Nie czuję, że rymuję. <laughs> Także tak, także muszę się ogarnąć z tym moim jedzeniem. Odzywam się do Was po paru godzinach i sytuacja wygląda tak, że ani się nie polepszyło, ani się nie pogorszyło, więc nie wiem, czy to jest dobry znak. W każdym razie nic się samo nie zrobi, więc sobie zrobiłam kawkę i idę ogarniać mieszkanie, bo dzisiaj jest piątek. Weekendu początek, a skoro się źle czuję i tak niewyraźnie, to wyciągnęłam sobie kurczaka z zamrażarki i będę, słuchajcie, robiła dzisiaj rosół. Dzisiaj muszę sobie zrobić rosół, bo ja nie przeżyję po prostu, jak nie zjem tego <laughs> rosołu. Jak człowiek jest chory, to potrzebuje polskiego rosołu. Więc tak, dzisiaj między innymi na obiad będzie polski rosół. Niech moc będzie ze mną, idę ogarniać. Dzisiaj moim marzeniem, wiecie co jest? Dzisiaj moim jedynym marzeniem jest to, żeby ktoś mnie wyręczył i podreptał po Arifę do przedszkola, ale no raczej nie. Raczej nie zakładam, żeby mój mąż dzisiaj wyskoczył wcześniej z pracy.
No ale cóż, dzisiaj jest dzień sprzątania i ogarniania. Albinka? Nie ma robaka? Zawiedziona jesteś? Tutaj na tym balkonie jakieś zawsze dziwne robaki lądują. Kiedyś był taki wielki, ogromny chrząszcz. Co tam jeszcze były? Oczywiście muszki i tak dalej. Ćmy. To jakby jest standard. Aha, coś zobaczyła znowu. No kochana jest. Kochana jesteś, jak tak sobie gadasz. O, muszkę zobaczyłaś, tak? Muszynkę zobaczyłaś, tak? No ty kochana jesteś, jak tak mówisz ładnie. Kochana jesteś, jak tak gadasz i je wołasz. Tak? Tak? Wołaj muszka.
Come on in, come on up, come on over for the merriest time of year. Come on up, come on in, get together for a good time. Smile, my dear. Come on in, come on up, come on over. We'll be dancing round the tree. So let us have a swinging Christmas, just like 1, 2, 3. We know the time is short, we blink and then it's gone. So we better make the most of what we've got. So take your neighbor by the hand and join the dance parade. Before the clock strikes and it's all too late.
Wiecie co? Muszę sobie chyba jakiś porządny lek wziąć na te kości, jak miałam je. To jest jakaś znowu grypa, znowu jakiś wirus. Ja nie ogarniam. Ja zawsze jestem chora, jak już to angina, ale w tym roku to jest już któryś raz, chyba to już trzeci raz, jak ja mam po prostu objawy typowo grypowe. I to musi być jakiś zmutowany wirus, bo kurde, on się tak dziwnie zaczyna i przypomina mi wiadomo co. Nie będę tutaj nazywała, bo nie wiem, czy to już można tak nazywać oficjalnie na YouTubie, czy nie. No wiecie. Koronę w każdym razie mi trochę przypomina.
Tak mnie wszystko boli, że to jest po prostu niesłychane. Miałam ostatnio napad migreny, pamiętacie? No więc tak, jeżeli chodzi o migrenę, to ja sobie wezmę swoje leki na migrenę i jak to zrobię z dobrym wyprzedzeniem, to z reguły udaje mi się, że tak powiem, uniknąć mocniejszego ataku. Jak nie udaje mi się tego zrobić, no to nie pozostaje mi nic innego jak przetrwać. Tak, kochani, przetrwać, dlatego że w Turcji na pogotowiu Was z migreną nie przyjmą. Ja się o tym boleśnie przekonałam bardzo dawno. Kiedyś, jak pojechałam z migreną, to zostałam wysłana do neurologa tureckiego na drugi dzień, a ja już 3 dni się męczyłam. I na ten drugi dzień w sumie już mi przechodziło, to już naprawdę było nic w porównaniu do tych 3 pierwszych dni. Ale pamiętam, jak wtedy neurolog mi zlecił tomografię komputerową głowy, żeby sprawdzić, czy wszystko jest ok. I jakże ja byłam zaskoczona, bo to był normalnie państwowy szpital, jakże ja byłam zaskoczona, że na tomografię komputerową czekałam, uwaga, na drugi dzień o 7 rano miałam tomografię komputerową. Tylko i wyłącznie dlatego, że nie przyszłam z samego rana do tego neurologa, a tak to bym miała nawet tego samego dnia. Jak ja byłam w szoku. Moje doświadczenia z Polską Służbą Zdrowia, no, są dość bogate, więc mogę się śmiało wypowiadać. I na tomograf to ja zawsze czekałam kilka miesięcy. Moja babcia, która była bardzo chora, to pamiętam, że gdyby nie jakieś, wiecie, dodatkowe działania, to ona nie dostałaby się tak szybko do szpitala, nie miałaby tak szybko wdrożonego leczenia i też się czekało na badania, na wizyty lekarskie długo. Także tutaj turecka służba zdrowia naprawdę mnie zachwyca, chociaż jak kiedyś o tym opowiedziałam, to ktoś do mnie pisał, że ma zupełnie inne doświadczenie, że tak nie jest. No ja jakby na większość głosów, które słyszę, to myślę, że około 5% ma coś do zarzucenia tureckiej służbie zdrowia. Ja uważam, że turecka służba zdrowia jest na naprawdę wysokim, bardzo wysokim poziomie i natychmiast jakby się dzieją te badania. W ogóle fajne jest też to, że macie dość sporo tych prywatnych szpitali, gdzie część kosztów wizyty u lekarza jest pokrywanych właśnie z waszego ubezpieczenia, a wy dopłacacie tylko różnicę w cenach. No i macie tych szpitali tak dużo, że jest tak naprawdę od wyboru do koloru na każdą kieszeń i powiem Wam szczerze, że my często chodzimy do prywatnego lekarza, do prywatnego szpitala, dlatego że jest szybciej. Szybciej tam się można, wiecie, przychodzicie i tak naprawdę nie ma kolejek, nie? Bo ludzie są obsługiwani na bieżąco. Także tak.
Czuję się dzisiaj masakrycznie źle. A, co do mojej migreny. Ktoś tam pytał w komentarzu, żebym coś więcej o mojej migrenie opowiedziała. No więc ja jakby nie mam tutaj co opowiadać, bo nie będę tutaj opowiadała o jakie leki ja biorę i tak dalej, bo to jakby należy do lekarza. To lekarz ma Wam dopasować leki. No moja migrena jest dziedziczna. U mnie w rodzinie mamy migrenę. Większość z nas ma migrenę. Ja z migreną miałam okropne przeboje i no, utrudniała mi życie w Polsce i to bardzo. Teraz jest lepiej, tak jak wspominałam, tutaj ze względu na tą pogodę, na tą w miarę stałość pogody. I powiem Wam, że tak mnie głowa nie bolała dawno. To mi przypomina taki konkretny napad migreny, to co teraz czuję. Taki ból głowy, ból mięśni. Brak mi słów, brak mi słów. Nie wiem, co mój mąż znowu przypałętał. To nawet nie Arifa przypałętała, a to z reguły ona gdzieś mnie czymś zarazi. Z nią jest wszystko ok, nic mi takiego nie przyniosła, nie sprzedała. Ma się świetnie. On mi coś tam jęczał ostatnio. No i proszę bardzo. I na weekend. Jak na zamówienie. Nóż. Sprzątam w domku dla lalek, dla Arife. W ogóle ten domek dla lalek. Tutaj ten. To jest pierwszy prezent na święta, który dostała Arife. Jak do nas trafiła, to na pierwsze święta właśnie dostała taki domek dla lalek. Jest drewniany, ma już ile lat będzie miał? 3 lata będzie już miał, tak? I naprawdę jest super. Wczoraj kupiłam... Wczoraj? Tak, wczoraj. Wczoraj kupiłam Arifę taką laleczkę. Byłyśmy w sklepie w Migrosie i sprzedawali takie laleczki, więc sobie Arife wybrała oczywiście sukienka tutaj jest z tęczą, więc wybór padł na tą laleczkę i powiem Wam, że ta laleczka idealnie tutaj pasuje do tego domku, nawet sobie nie pomyślałam. To są te poli, coś tam, te laleczki. I widziałam w sklepie z zabawkami, że można kupować dla nich ubranka. Ta sukienka to w ogóle jest taka jakaś z gumy, to się ściąga, można ściągnąć normalnie, rozebrać, przebrać tą laleczkę, buciki też się ściągają. Także tak, także chyba dokupimy dla Arife drugą jakąś taką laleczkę i tam był taki zestaw, że laleczkę i z ubrankami będzie mogła sobie przebierać i tutaj właśnie wielkościowo idealnie tak naprawdę pasuje do tego domku. Arife złożyła mi zamówienie na, słuchajcie, Na pościel dla laleczek muszę uszyć, muszę zrobić jej, na maszynie zrobię, uszyję poduszkę i pościel. Mam takie fajne materiały tam odłożone, więc uszyję jej, dlatego że biedna, wiecie, co używa moje dziecko, żeby lalkę w łóżku przykrywać, bo kurde, to łóżko wygląda jak w więzieniu, prawda? Ja nie pomyślałam, matka głupia nie pomyślała. Ona bierze papier toaletowy, wiecie, jak macie te takie kawałeczki, jak są te miękkie papiery toaletowe, podzielone są takie sekcje i taką jedną sekcję bierze i <laughs> używa jako koca. Co za warunki mają nieludzkie te lalki u nas w tym domku. No, także muszę tutaj je zrobić. Myślę, że na szydełku zrobię może jakiś dywanik. Coś będę musiała tutaj porobić. Na Amazon widziałam takie fajne sprzęty, na przykład do kuchni, jakieś garnki, takie mini, mini, mini. I myślę, że może coś takiego właśnie jej dokupię do tego domku, żeby tutaj właśnie miała. No, także tak, domek dla lalek zawsze fajny pomysł na prezent.
We know the time is short, we blink and then it's gone. So we better make the most of what we've got. So take your neighbor by the hand and join the dance parade.
Mam wrażenie, że Balbinka myśli od początku, jak trafiła tutaj do nas do domu, że ten namiot to jest dla niej, prawda? I ty sobie potrafisz tutaj przychodzić w nocy i spać, w ciągu dnia spać, prawda?
Come on in, nothing better than to give the gift.
Kupcie namiot, będziecie mieli radochę u dziecka i u kotka.
Singing songs.
Dwa w jednym, prawda?
So let us have a swinging Christmas, just like 1, 2, 3. Ba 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 da ba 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 da ba da ba ba da. Yeah. Ba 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 da ba ba. Yeah, ba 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 ba. Come on in,
Słuchajcie, jak sprzątam, to się czuję obserwowana.
together. Come on in, nothing better. So let us have.
Co ty sobie za miejscówę znalazłaś? Patrzysz, jak pani sprząta? Ty jesteś niemożliwa. Ty koci, kochani, kocie, kochani. Taka niemożliwa jesteś, tak? Tak. Pomogłabyś trochę, byś posprzątała tutaj na półce, co? Ale oczywiście tutaj w łóżku, jak zwykle. Przestań tam się podgryzać. Zmieniłabyś pościel, co? Hmm?
The Christmas lights fill the city. There are people everywhere. The snow is falling white and pretty.
Zobaczcie, jaki jeszcze mam makaron. Moja mama często używała tego makaronu, jak nie robiła sama. Ja sobie przywiozłam, no to jest moja ostatnia paczka. No ale dzisiaj muszę, muszę, bo się uduszę. Także tak. Także gotuję tutaj makaron z Polski. Tutaj dochodzi pilaw z mięsem wołowym, a tutaj już się wystudza w szybkowarze rosół.
I would rather be somewhere with you without TV or phone. Is it wrong for me to want you for my own?
To dzisiaj my otwieramy kalendarz, tak?
Baba?
Baba tam sprząta, powiedział, żebyśmy same otworzyły. To który ty otwierasz, który ja otwieram?
Co to?
Dobrze. To kto pierwszy otwiera?
Ja.
Dobrze. To jaki dzisiaj otwieramy numerek?
Nie wiem.
Czyli o 15 dzisiaj otwieramy, tak? 1, 5. Gdzie jest 1, 5?
To.
A, ja widzę. Gdzie, czy to ty znajdziesz? Czy ty znajdziesz?
O! Nie, to nie.
Nie. Gdzie jest 1 i 5?
Gdzie?
No.
A gdzie? Nie wiem.
No poszukaj, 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 poszukaj.
Widzisz?
No, gdzie jest 1, 5?
Widzisz?
Na niebo popatrz, na niebo. Słyszysz? Na niebo popatrz, niebo, do góry, na niebo.
O, tu!
Tu jest, tak jest, super. To chyba z drugiej strony musisz. Ale jak to otwierasz, Rafaś?
A jak proszę?
No, o tak, o, z tej strony.
O!
Kokardka! Poczekaj, ci pomogę.
O ja.
Przykleiła się tam. O, jest kokardka, położymy. Jaka ładna. Na prezentach takie kokardki są, nie?
No i tak zrobię. To ty i ja to. Tak?
No podzielimy się, jedno ty, drugie ja.
Tak?
Dobra, to teraz 15 tutaj. Oha, tutaj jest. Oj, chyba będzie miś. Co ty na to? Będzie miś?
No. Nie, tak.
A, dwie kuleczki są. No to się możemy jeszcze z babą podzielić.
No nie wiem. To jest kółeczko.
No, bo mamy trzy teraz.
Dwa. A ma.
No my jesteśmy trójka i są trzy. Poczekaj, wyciągnę.
No
A baba nie chce czekolady?
No jedziemy.
To które wybierasz?
I to. Nie.
Które wybierasz?
I to, a i to. Kółeczko.
To dla baby jest, tak?
Tak.
To dla baby? To idź zanieść babę. Biegnij zanieść babę. Piję sobie herbatkę, którą zaparzył mi mój mąż i montuję sobie tutaj vlogmasa dla Was dzisiaj w łóżku. Także tak mi upływa wieczór, słuchajcie. Kończę montować vlogmasa, herbatka i odpoczywam. Zobaczcie, jak się Ela musi tutaj ułożyć. Tak, zawsze na panu się musisz położyć. Gökhan czyta piątą część Harry'ego Pottera, a Balbinka leży na cieplutkim kaloryferze. Odpaliliśmy. Taką pozycję przybrała, widzicie? Nawet nie chcę na kocyku leżeć, tylko bezpośrednio na kaloryferku, żeby dupcie ugrzeć. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Jest późno. Ja czuję się okropnie. Potrzebuję pójść wcześniej spać, więc ten vlog zakończy się tutaj. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, że dzisiaj będzie taki zwykły, w którym nic się nie dzieje vlog. Ale zanim pójdę spać, chciałabym Wam opowiedzieć o pewnej akcji, w której chciałabym, abyście wzięli udział. Chciałabym wykorzystać moje zasięgi, aby uczynić ten rok, zakończyć ten rok 2020, aby zakończyć ten rok 2023 pozytywnie. Jak wiecie, ten rok był trudny, bardzo trudny dla nas, chociażby przez to, co się działo w Turcji, tak, ale jeszcze w życiu osobistym działy się inne rzeczy, o których ja tutaj nie wspominam, no i ten rok był naprawdę, naprawdę ciężki. I chciałabym, aby też w tym roku było troszeczkę dobra na sam koniec, żeby ten rok się skończył z takim czynieniem dobra. I zwracam się do Was tutaj, do moich widzów, bo wiem, że też jesteście czuli na krzywdę innych i jesteście chętni do pomocy. I macie teraz okazję, żeby to zrobić. W bardzo prosty i łatwy sposób.
Otóż należę od kilku lat do klubu Polki na Obczyźnie i jako klub Polek w tym roku postanowiłyśmy stworzyć e-booka charytatywnego, którego jakby dochód z niego ma wesprzeć zbiórkę na rzecz Dagmary, Fundacji Dagmary dokładnie. Dagmara jest jedną z naszych koleżanek klubowych, mieszka w Tanzanii i prowadzi fundację Foundation for Education. Fundacja ta wspiera edukację dzieci w Tanzanii. Jak wiecie albo nie wiecie, w Tanzanii dzieci mają bardzo utrudniony dostęp do edukacji, a Dagmara swoją fundacją stara się no, pomagać chociaż jakiejś tam części tych dzieci. W tym roku spłonął budynek fundacji i potrzebne jest wsparcie finansowe. Założona została zbiórka na stronie zrzutka.pl i tam możecie dokonywać wpłat, ale mam dla Was właśnie tutaj dobrą wiadomość, że wystarczy wesprzeć tą zbiórkę na zrzutce.pl kwotą minimum 30 zł, czyli najmniej 30 zł i wzwyż, jeżeli wpłacicie, to za wsparcie tej zbiórki my, jako klub Polki na Obczyźnie, dajemy Wam w prezencie e-book. E-book charytatywny, który stworzyłyśmy. O jaki e-book chodzi? Słuchajcie, jest to e-book pod tytułem Święta dookoła świata, czyli 51 świątecznych przepisów. Idealnie w czas, jak widzicie, możecie kupić tego e-booka, jeszcze zdążycie opracować, wypróbować pewne przepisy i może postanowicie wykorzystać któryś z tych przepisów i postanowicie przygotować jedną z tych potraw z e-booka na swoją Wigilię albo, nie wiem, na pierwszy, drugi dzień świąt. Są tu przepisy z różnych zakątków świata, więc nie musicie wchodzić na osobną stronę, nie musicie tam kupować tego e-booka. Macie też pewność, że jakby wasze pieniążki w pełni, w całości, w 100% trafią do Dagmary, bo dokonujecie wpłaty na stronie zrzutka.pl. Tak jak mówiłam, kwota minimum to jest 30 zł. Oczywiście zachęcam do większych wpłat, jeżeli tylko możecie. I co trzeba zrobić, żeby takiego e-booka dostać? To właśnie po wpłaceniu tej minimalnej przynajmniej kwoty musicie wysłać potwierdzenie przelewu na maila. Już Wam tutaj mówię, jaki to jest mail.
Kontakt@klubpolek.pl. Ja jeszcze dokładnie wszystkie dane, wszystkie informacje dotyczące właśnie wsparcia tej zbiórki, linku do zbiórki, informacje o tym, jak dostać tego e-booka, napiszę Wam w komentarzu pod filmem. On tam będzie przypięty, także tam możecie zajrzeć. Bardzo Was zachęcam do tego, abyście wsparli zbiórkę na rzecz Fundacji Dagmary, bo warto czynić dobro. My jesteśmy naprawdę uprzywilejowanymi ludźmi, dlatego że urodziliśmy się w Europie, urodziliśmy się w Polsce. Moje dziecko urodziło się w Turcji i ma dostęp do edukacji. Dzieci w Tanzanii mogą o tym tylko pomarzyć. I właśnie wspieranie takich zbiórek, takich osób jak Dagmara i jej fundacja pozwala czynić dobro. Bo warto tym dzieciom dać szansę na to, aby odmienić ich los, aby ich życie było inne. Więc bardzo Was zachęcam do wsparcia tej zbiórki i jednocześnie do zakupu poprzez wsparcie właśnie tej zbiórki tego e-booka. Ja jakby wiem, co tam jest, jakie tam są przepisy. Nie będę Wam tutaj wszystkich przepisów mówiła, ale mogę na przykład wspomnieć o tym, że na przykład jest taki przepis z USA, który jest autorstwa Beaty i to jest przepis na green bean casserole, chyba tak to się czyta. Także tak, taki mamy przepis. Mamy też przepis, uwaga, z Wysp Owczych autorstwa Kingi. Wybaczcie, oryginalnej <laughs> nazwy nie przeczytam, bo to jest po prostu <laughs> bardzo trudna nazwa do przeczytania, ale po polsku to jest przepis na farerskie ciasto czekoladowe, które wygląda bajecznie. Naprawdę bajecznie. No i też mamy na przykład przepis z Norwegii na szafranowe bułeczki, więc jak widzicie, ja tutaj Wam nie będę wszystkiego mówiła, wszystkich przepisów, bo jest ich trochę 51, ale mam nadzieję, że te trzy Was zachęciły. Grudzień to jest taki magiczny miesiąc, miesiąc, w którym marzymy, w którym spełniają się nasze marzenia, miesiąc zadumy, miesiąc, który jest ostatnim miesiącem w tym roku i fajnie byłoby go zakończyć takim dobrem. I to tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego mojego vlogmasa, w którym choruję. Tak, mam nadzieję, że jutro już będzie lepiej. I co? Do zobaczenia jutro. Pa, pa!
Let's go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as